5 kg. To jest bardzo dużo jak na ten wiek.
You need to put your pants back on.
3 razy. 4 powtórzenia, Jarek. 5 powtórzeń. 6. Dla tych, którzy nie wiedzą, to co w tej chwili robi Jarek w zawodach strongman jest dozwolone. My nie jesteśmy stylistami. Liczy się końcowa pozycja, uniesienie ciężaru. A czy ktoś się ma pytać, w jaki sposób to robi? Chociaż prywatnie powiem, że jest to bardzo kontuzjogenne. On akurat wyjątkowo dobrze to robi, bo końcówkę ciągnie z pleców, prostych pleców.
Bo ja, panie Lubomirze, chciałem, Jarek był naprawdę dobrym uczniem, jest i słucha, słucha. Wnioski wyciąga, no i to owocuje.
Jedziemy, Jarek. Pięknie to robi.